I w drugą stronę też to działa. On napisał, on o mnie myśli, on cały czas gdzieś tam o mnie myśli i czekał, czekał, czekał tego dnia, kiedy będzie mógł do mnie napisać. I tutaj mamy jeden problem, dosyć fundamentalny problem, bo wiele osób maskuje, mydli sobie oczy wręcz, mówiąc, że sporadyczne wiadomości to sygnał, że ktoś o nas myśli, a nawet nie, że ktoś o nas myśli poważnie, bo uwaga, jeżeli kontaktuje się co ileś tam dni, to nie myśli. Z mojej perspektywy to jest po prostu znak na brak zaangażowania. Nie mówię, że okej, dobra, piszemy cały dzień, całymi dniami, no bo tylko tak można się zaangażować. No nie, jesteśmy dorośli, mamy swoje życie, jest praca, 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 są studia, jest nauka, są pasje, są znajomi, są różne rzeczy w ciągu dnia, które gdzieś się dzieją i no nie jesteśmy przyklejeni do telefonu. Jak jesteśmy przyklejeni do telefonu cały dzień, to mamy zupełnie inne problemy. Ale jeżeli mija 24 godziny i nie odpisujesz na SMS-a, no to to jest jasny sygnał, że no jakby jest brak zaangażowania z drugiej strony, brak zainteresowania jakiegokolwiek z drugiej strony. A